Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was nie lada gratkę. Coś, czego w sumie nie spodziewałem się, że przyjdzie, że w ogóle w Polsce zostanie wyprodukowane i stworzone. Mianowicie jest to wydanie specjalne magazynu Pokemon Trenuj ze mną, w którym nie ma dodatkowych kart, tylko jest tak zwany slap band. Tutaj do góry nogami się pojawi, więc pokażę Wam w ten sposób, czyli taka opaska na ręce. My sobie to zaraz otworzymy i sprawdzimy. Słuchajcie, wydanie specjalne Pokemon Trenuj ze mną szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, numer jeden na dwa tysiące dwudziesty drugi. To znaczy, że być może będzie więcej takich wydań. Ja szczerze nie wiem, ja w ogóle byłem strasznie zaskoczony, że ten magazyn nagle do mnie przyszedł. Nawet nie dostałem wcześniej informacji żadnej prasowej, że coś takiego wyjdzie. Fajnie, zobaczmy, co jest w środku. Nie mam zielonego pojęcia, więc spróbujmy to najpierw otworzyć. To ważne są naklejki, ja bardzo lubię naklejki. Do tego slap banda przejdziemy później. Sobie go na razie tu zostawimy. To jest tak zwana opaska pewnie na rękę, ale zobaczmy, co jest w wydaniu specjalnym. Wydanie specjalne nie jest jakoś przesadnie grube, ale to co? Zobaczymy, czy ono jest bardzo zbliżone do tego, co pokazują normalne magazyny, czy jest jakieś totalnie inne. Zaraz zobaczymy. Są naklejki, jest pięć plakatów, Trading Card Game, sekrety, o kurczaki, Shining Fates, to jest już taki set, wiecie, <laughs> już trochę minęło czasu od Shining Fates. I są kolejne naklejki, czyli coś czuję, że łamigłówki też tutaj będą. Specjalna przygoda, proszę bardzo. I czadowe naklejki, czyli to jest taki magazyn jakby yy, Trenuj ze mną, tylko w jakby kolejny dodatkowy numer. Mamy plakat z Cottonee, bardzo ładny. I tutaj jest jeszcze historia z Pokemon Journeys. Oto Jigglypuff, proszę bardzo, możecie um, jaką piosenkę śpiewa Jigglypuff. Myślałem, że to jest gdzieś opcja na narysowanie, ale widzę, że to są historyjki z Jigglypuffem. Łańcuchy wy... O, Lugia. Jest plakat z Lugią, też bardzo ładny. Zastanawiam się, czy ten plakat można by było wydrzeć, ale dobra, zaraz zobaczymy, bo żeby nie zniszczyć plakatów z samego środka, zobaczmy, jaki jest jeszcze plakat w środku. Jest Ash i Pikachu. O, nie chce mi się zmieścić, więc pokażę wam najpierw dół, potem górę. Ash i Pikachu z serii alolańskiej, z tego co widzę, bo rozpoznaję tą kreskę alolańską. Więc całkiem w porządku plakat. Mimikyu. I kolejny plakat z Mimikyu. I tak nic nie przebije tego plakatu z poprzedniego numeru, gdzie to był cały na dwustronny plakat z serii bodajże Mystery Dungeon, z tego co pamiętam. Kolejna część historii. I tutaj mamy właśnie mój ulubiony dział, czyli karcianka. Zabawa z Shining Fates. Opis kart Shining Fates. No Shiningi już są setem dosyć starym, już on chyba nawet jest, wyszedł z tego formatu standardu, natomiast ma bardzo ładne karty, bo tam są Pokemony, które są w wersji Shining. Niestety żadnego z nich tutaj nie widzimy na tym przedstawionym ekranie. Ostatnio w magazynie był opis kart trenerskich. Ja bardzo lubię zatrzymać się na tym, na tej części magazynu, gdzie są opisy kart, bo jestem dużym fanem karcianki akurat, więc zawsze lubię, że w końcu ktoś to też o tym oficjalnie troszeczkę pisze.
Potem mamy tutaj kolejne łamigłówki, kolejny plakat z Vaporeonem. Proszę bardzo, jeżeli ktoś chce pokolorować Mimikyu na inne kolory, proszę bardzo, ma możliwość. Rysunki, zespół Air Konkurs i jeszcze Malamar kontra Noivern. No ja szczerze powiedziawszy wolałbym, żeby Noivern, znaczy u mnie by Noivern pewnie wygrał, e, bo po prostu bardziej go lubię niż Malamara. I następne wydanie specjalne od czternastego lipca. I teraz mam takie, yy, taką dygresję, refleksję troszeczkę, ponieważ ten magazyn, yy, wydanie specjalne wygląda dokładnie tak samo jak magazyn Pokemon Trenuj ze mną i zastanawiam się, czy zwykłe numery też będą wydawane, czy razem z magazynami specjalnymi, czy magazyny specjalne jakby mm, przejmą to i już nie będzie zwykłych numerów. Jestem strasznie ciekaw, będę musiał się chyba dopytać e, wydawnictwo, jak, jakie są plany jakby większe. E, no bo szczerze powiedziawszy spodziewałem się, że to będzie jakieś wow, coś specjalnego, coś innego, jak na przykład to, co wydają w Wielkiej Brytanii. Tam są takie specjalne też wydania magazynu specjalne, ale one są w formie takiej bardziej książeczkowej. Tutaj ta różnica polega na tym, że zamiast kart mamy Slap Banda, którego zaraz otworzymy. Jeden z trzech modeli. Nawet nie mam pojęcia zielonego. Szczerze powiedziawszy, nigdy się nie, nie spotkałem z tymi slap bandami i nie wiem, jak bardzo oficjalny i oryginalny jest to produkt. Mam nadzieję, że oryginalny. Ale ja szczerze wolałbym karty. Tak wygląda slap band. Proszę bardzo, mamy tutaj um, Pikachu i Eevee. Nie wiem, czy mi się kamera sfokusuje. Pozwolę sobie nacisnąć, żeby zobaczyć, czy nastąpi fokus. Jest. Tak wygląda um, Pikachu i Eevee. I to można nałożyć na rękę. O, możecie mieć na ręce. No i powiem szczerze, że ja chyba wolałbym trzy karty, <laughs> ale być może są e, takie osoby, być może wy jesteście też takimi osobami, dla, dla których taki slap band jest fajniejszy. Widzę, że trafił mi się ten drugi. Szczerze powiedziawszy, ten trzeci jest najfajniejszy, bo tu są, bo tu jest jeszcze Bulbasaur i Charmander, szkoda, że nie ma Squirtla. W sumie wszystkie trzy są całkiem spoko, ale ten trzeci jest chyba najfajniejszy. No i tak to wygląda. No ale słuchajcie, mam drugi numer takiego magazynu, specjalnie dla was też. I żeby wam pokazać, że nie kłamię, to proszę bardzo, tu jest drugi numer, nieotwarty, również tym slap bandem, którego możecie zdobyć. I oczywiście będzie y, drobny konkurs, w którym będziecie mogli zdobyć ten numer. Zapraszam na mojego Facebooka, tak jak w poprzednim filmie, również tam odbędzie się konkurs, w którym będziecie musieli odpowiedzieć na bardzo proste pytanie, ale nie podam wam go teraz, tylko będziecie musieli go przeczytać na Facebooku, na moim fanpage'u. Link do mojego fanpage'a jest w opisie filmu i teraz tutaj na ekranie tego filmu. Tak więc zapraszam. I no i cóż, i powiem całkiem szczerze, że spodziewałem się czegoś innego, ale myślę, że się nie zawiodłem. Myślę, że fani Pokemon mm, będą wiedzieli jakby kupując ten numer, czego się mogą spodziewać. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w przyszłości.
I to chyba tyle. Plakaty są fajne. Jak zwykle plakaty są całkiem spoko. Muszę przyznać, że ładnie są zrobione i um, akurat na tym to się nie zawiodłem. No dobrze, to tyle. Z tego wszystkiego zapraszam do konkursu i pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się, cześć!